Hej, witam wszystkich z tej strony SmoczaKrew. Zapraszam na, może nie kolejne, ale na nowe odcinki z Planet Crafter. Obecnie gra wyszła z dema i jest w wczesnym dostępie, więc nie wiem, czego możemy się spotkać, znaczy co możemy spotkać w grze, co zostało dodane, co zostało zmienione. Ja tylko stworzę grę. Tu można sobie poziomy zrobić. Dajmy na razie łatwe. Mamy wielki kanion, to znaczy to są miejsca, gdzie się pojawimy. Ja robię standardowe. No i Survival 1. Stwarzam. Gdzie będziemy? Nie wiem. O, ja mniej więcej w tym samym miejscu. Nie, byliśmy ostatnio tam. No i tak tutaj będzie woda. Już zapomniałem, jak się gra. <laughs> Nasiona. To jest tak, potrzebny krzem, magnes. Odcinek będzie o. Witaj przy zielonej tobie planecie. Twoim zadaniem jest przyspieszenie procesu terraformacji tego świata. Wygeneruj tlen, ciepło i ciśnienie. Najpierw jednak osiągnij 175 tysięcy i stwórz niebieską atmosferę. To jest tak, z wami będę tylko na początku i później wam już pokażę, jak już wybuduję... A, nie ma mapy. Wybuduję tą bazę. Będę się usadowiał na tam na... Jak to się nazywa? No na górze, na górce. Krzem, żelazo. Jako że nie wiem, co dodali twórcy do tej gry teraz, na razie nie będę umierał. A, jeszcze jeden magnes. Znaczy, no, chcę iść na łatwiej, ale i tak będę pewnie grał na normalnym za jakiś czas.
Krzem magnes. Teraz gdzie to żelazo? Przed chwilą gdzieś je widziałem. Kobalt, kobalt, żelazo, magnes. No, góry się zmieniły. Takie jakie były, takie są. Także na razie to wszystko. Do zobaczenia w bazie, którą tam mniej więcej tam gdzieś wybuduję. To trzeba będzie oczywiście pozbierać trochę surowców i tam się postawić. Także do zobaczenia jak najszybciej. Tak jak mówiłem, jakiś czas temu wybudowałem bazę tutaj. Jest ona taka, sporo mi trochę to czasu zajęło. Wyczyściłem tutaj całość, wyczyściłem z <clears throat> surowców. No tutaj nie ma żadnego surowca, dam do statku i tutaj do tego. Wybudowałem to, co mogłem już do tej pory. Robiłem sobie żarło. Co doszło? Doszło kilka rzeczy. Doszedł... Moment, tutaj doszło...
Postęp mam. Ekran mapowanie. Tu było inaczej, nie było tego jednego. Doszedł znak oczywiście. Gablota, doniczka, chyba łóżko dwuosobowe. Stąd na razie doszło tylko i wyłącznie recykler. Bardzo fajna rzecz, jak ktoś <clears throat> coś nie przez przypadek zrobił i to po prostu zwraca mu całą rzecz. A poza tym wszystko do tej pory było. I teraz mi się pojawił generator alg, bo mi się woda robi. Oraz mnożnik przydziału mieszkaniowego. Co udało mi się? O, jedną znalazłem. Robiłem sobie coś takiego i tam będę robił domek, ale mam nadzieję, że jeszcze to wydłużę, żeby u góry coś porobić. Jestem na takim etapie, gdzie się jeziora tworzą. No, trochę jest tego. Zresztą już widać, tu jest jezioro będzie, tak jak było w poprzednim, tu będzie, tu będzie i tu taki kawałek. Zwiedziłem wszystkie statki. Nie jest zbytnio tego, tak myślałem. Aha, tu jest jedna rzecz, którą twórcy coś będą dokładać, bo to jest oczywiście Early Access. <clears throat> Są tak jakby pierścienie, nie wiem, tak jakby wyglądało, jakby statek się rozbił, ale tylko na razie są pierścienie. One są tam, o. Tam, widać je. Udało mi się zdobyć plecak, piątka też doszła, bo nie było <clears throat> w demie. Oraz buty strażnicze trójki. Też ich nie było w demie. <clears throat> Jednak najlepszy jest ten recykler, fajny. To jest tak, chciałem bo jeszcze pokazać schematy. Schematów sporo jest, jak na Early Access. <clears throat> Na przykład mamy kolektor wody, który już był. Jest jakiś kwarc pulsarowy. Rakieta rozsiewająca nasion to już powinna być wcześniej, ale dopiero będzie ten. Manipulator DNA, nie wiem co to jest. <clears throat> Oraz filtr wody. No to co możemy sobie pić bezpośrednio, co było w demie jeszcze. Rozsiewacz drzew też nie było. I to jest termojądrowe ogniwo energetyczne. Przy tlenie jest doniczka, <laughs> której nie było. Ogrzewacz czwórka i rakieta rozsiewająca drzewa. Ok. Tutaj doszło oczywiście znak. Biom wiertło czwórka doszło. Oraz generator fuzji nuklearnej. Jak to wygląda, mogę wam pokazać, bo gdzieś w jednym statku był. W ciśnieniu doszło rozsiewacz chyba nasion, ekstraktor gazu na pewno i ekstraktor rudy 2. No i to na razie tyle. No i sobie leci ciśnienie. Aha, i wysłałem oczywiście rakietę jedną z...
Z uranem, bo potrzebowałem, bo już cały uran wydobyłem z planety. Znaczy, ciężko powiedzieć, wydobyłem. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda, ale nie ma nic. O! Plecak. Zobaczcie, recykler. Wkładamy tutaj plecaczek i naciskamy przycisk. <laughs> I dwa żelaza. Można? Można. Masa mi się bardzo mało robi, ale zaraz będzie duży, bo będzie generator glonów. A, właśnie, już wiem, co chciałem pokazać. Do tego doszło tutaj biomasa, której nie było w demie. Energię to mam na razie tak, to widzieliśmy. Aha, doszły wiadomości. Jedna doszła wiadomość ta. I jedna doszła... Chyba jedna na razie tylko tutaj doszła. No i tu jeszcze jest oczywiście GPS dwójka. Nie wiem, co on robi, ale w sumie możemy sprawdzić. Nie tu. Rozsiewacz. Trawka się rośnie. A, oddzielnie zrobiłem sobie, tutaj mam dwie rudy. Oddzielnie sobie zrobiłem energię z ogrzewaczami. Żeby mnie to hałasowało koło domu. Coś takiego. A powiem, wszystko tutaj jest tak prądożernie. To jak widzicie, jest czysto. Nie ma ani jednego, ani jednej rudy. Jedynie co jak spadnie, to wtedy jest. Robiłem sobie w międzyczasie magazyn. O, lód, bo lód się roztopi, później go nie będzie. Stop metali. Właśnie, a mogę zrobić stop metali, tylko... Kurde, aluminium. I stop metali mam tutaj, ale to są wszystko oczywiście znalezione metale. Magnes. Doszedł mi oczywiście właśnie ten plecak i plecak odrzutowy. A tak. Po prostu szybciej się lata. Cholera, grzyba zjadłem.
Niszczarka jest najlepsza. <clears throat> Pyk. Nie ma. Fajna rzecz. Jak się nazbiera tego wszystkiego. Kapsuła tlenowa. A, udało mi się jeszcze zrobić kolektor. I taką jedną sobie postawiłem. Nie, dobra, sprawdzę, co potrzeba na GPS-a. Silnik, mikrochip, kompas i to 3. Silnik rakietowy. Aha! Teraz jak spadnę z wysokości, to zabiera mi życie. Co jest potrzebne do silnika? Uran, uran, pręt, stop. Tu jest biomasa. To. Uran, uran. A i pręt irydowy. A, muszę iryd pozbierać. Gdzie ten iryd? Tu. Mam na szczęście jeden. Takie trzy gówna. Oraz kompas tam był chyba. A jak się kompas robiło? Krzem, magnes, aluminium 2 razy, czyli 4 razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Krzem. Ja mam krzem, muszę wziąć stąd. Wiedziałem, że jeszcze jeden magnes będzie mi potrzebny. Kurde, bo to były po 2 na tego, na jeden. Nie wiem jak, co to da, ale tak wygląda GPS 1. O. Ciekawe jak dwójka, o co chodzi z dwójką. Nie te drzwi, pardon. Mam 3 różne rodzaje drzwi. Duża.
A, powiększyło ten. O, tu coś jest. Powiększyło mi mapę. Ten uszkodzony statek. O, właśnie poleciała. Uszkodzony statek. A tu jeszcze coś powinno być, o tu. Tu wiem, tu jest ta ala martwa strefa. Tutaj byłem. <clears throat> Tutaj wybudowałem nawet domek. Tu gdzieś jest skały. A, teraz najlepiej lód jest pokazane przy ilu się topi. Okej. No to tu będzie jezioro, na pewno. Tu będzie, no i tu będzie, tak jak wtedy. Teraz po prostu trzeba poczekać, aż tu się wszystko to zrobi. A, gdzie to jest tutaj? <clears throat> Odnalazłem wszystkie schematy do tej pory, więc nie ma więcej. Kolektor wody jeziora 50. Potrzebny mi jest generator alg. O, stół, stół, stół. Przydałby się takie dwa. Czyli tak, samorodki dwa. <clears throat> Mam. Dwa magnezy. Mam. Super stop metali. Dwa. Mam. I bakłażan. Chyba mam bakłażan gdzieś jeszcze. Bo go nie zeżarłem. Chyba. Nie. <clears throat> Tu. Ha. Dwa bakłażany. Ha, ha. Tylko sprawdzę, czy tutaj też woda się robi w tych lejkach. Nie, jeszcze nie. Też wyczyściłem, tutaj nie ma żadnego surowca. Tu się jeden pojawił, dwa, bo tutaj nie dokończyłem. Tutaj też zacząłem czyścić. Ale chcę zobaczyć, czy woda tu się już zbiera. Nie, jeszcze nie, jeszcze za mało jest. Bo tu się już ładnie zebrała ta woda. Ile to zabiera? Bo energii 13. I tak sobie glony robią się same, no ten, tego, no i tamtego. O, teraz przynajmniej bąbelki słychać, jak się pływa.
Myślałem, że to ryba. Aha, jak umieramy, to słychać nasze, przed umarciem nasze serce jak bije. Więc może zaraz zademonstruję umieranie. A, i witaj przy tobie wyspie, jednak nie mogę sobie tutaj niczego, i tak dalej. Nie ma informacji, przy ilu się topi? Uuu, tu będzie. Jest. Topi się w 5 UK. No to jeszcze długo. Tam nie ma nic, pusto jest. Fajnie wygląda. O, i tam jest właśnie taki tylko jakby ring. Nie ma nic więcej tam. Jest pusto. Dalej nie patrzyłem, jak ostatnio. Sprawdzę, ile biomasy się teraz robi. 1,8 grama na sekundę. Okej. Nie jest źle. Muszę zwiększyć tlen. Ciepło. Mam dopiero 2,68 UK. UK. Aha, oszukują trochę, ponieważ tam rakieta jest napisana była, że 1000 razy zwiększone jest, a ja już miałem 78 i mam 700, czyli nie 1000, a 100. Pewnie to poprawią z czasem. Ale tak czy siak mam nadzieję, że wam się podoba. Właśnie noc nastaje. Deszcz też jest, więc spokojnie. To znaczy także jak już będę miał pewnie już większość, tutaj będzie woda i tak dalej. To długo trwa, powiem wam. Długo.